Pytasz mnie, co to jest samotność. Wyobraź sobie, że nie ma dni, są tylko długie, puste noce. Potem zamknij oczy i słuchaj ciszy smutnej i ponurej. Teraz, z zamkniętymi oczami, wiesz, jak szept potrafi być donośnym krzykiem. Wsłuchaj się bardziej, a usłyszysz wszystkie swe myśli. Teraz wyobraź sobie, że żadnej z tych myśli nikomu nie powierzysz. Stań na polu i spójrz na samotne drzewo, jakie jest bezbronne dla wiatru. Nikt go nie osłoni, nikt mu nie da cienia.
Kiedy myślę, a myślę dużo, czekam, aż zdarzenia się powtórzą. I będzie tak zawsze fantastycznie. Bardzo ciekawie i romantycznie. Kiedy powiesz do mnie tak, jak chcę. Kiedy nie powiesz nie. Pojawię się, jak będziesz chciał. I całą mnie będziesz miał. Nie starczy nam dnia i nocy. I tyle w tym będzie mocy, jak ogień gorącej rozkoszy. Rozsądek nasz może spłoszyć.
A dziś już cicho spoczywasz w grobie. A dziś już jesteś tylko wspomnieniem. Już nigdy nie położysz ręki na mej głowie. Już nigdy nie otrę ci łzy spływającej po twarzy. Już nigdy swoich snów mi nie opowiesz. Już nigdy nic się w twoim życiu nie zdarzy. Chcę zapamiętać tylko te piękne chwile, kiedy się śmiałaś i byłaś szczęśliwa. I chociaż było cierpienie i trosk tyle, niech tylko te dobre zachowa moja pamięć żywa. Jakże to smutne, że nie ma z nami już ciebie. Twój obraz w naszej pamięci będzie nadal żyć. Że znalazłaś spokoju i miłości w niebie. I że nadal czuwasz nad nami. Chcę wierzyć. Nie?